Obrót. Super piesek. Kółeczko. Super. Nogi. Brawko. Oki. <laughs> Jakie niebo. What? Jakie piękne. Ale dzisiaj miałam w ogóle miły dzień. Ej, czekajcie. Pójdę sobie odpalimy świeczkę. Wracając do tematu. Bardzo miły dzień, bo byliśmy u cioci Michała, która dała mi w prezencie dwa pierścionki po babci Micha. Już wam pokazuję. Są kurcze takie piękne. Będę je nosić teraz cały czas. Um, idealnie pasują do, do mojego stylu. Będą takim właśnie trochę vintage'owym urozmaiceniem. Patrzcie, jakie piękne. Przenosimy się ze świeczką do łazienki. Czas się zmyć. A ogólnie jesień, jesień i mi już się katarek w nosie gniecie. Taki ułożyłam rym. W zasadzie przysłowie. Kurczę, w gardziołku mi coś tak e, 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 drapie. Katarek taki lekki tam gdzieś siedzi i się zaczynam pocić. Tak jakbym się miała rozchorować. A najgorzej, że ja nie robiłam nic takiego przeziębieniowego. Nie siedziałam na betonie, żeby złapać wilka. Nie nosiłam takiej krótkiej kurtki z odsłoniętymi nerkami. No, błagam was, niech mi ktoś to wytłumaczy. Jak byliśmy z Michałem w tym roku na wakacjach na Fuercie, to poszłam do apteki po leki na to, żeby... Po leki na zatwardzenie, o. I pani w aptece tak mnie zrozumiała, że sprzedała mi leki na grypę. Ja to brałam dwa dni i się dziwiłam, czemu to nie działa. Są leki na grypę, która u nich nazywa się constipation. Czaicie? Że, że takie w sensie constipation, że zapchanie nosa, a, a myśmy się zupełnie nie zrozumiały i ja miałam zapchaną inną dziurę. Na szczęście potem poszłam do innej apteki i pani z beką <laughs> zupełną wytłumaczyła mi, czemu te leki nie działają. Ale teraz mam bardzo obrzydliwy hiszpański lek na grypę w ogromnej ilości, bo typiara dała mi paczkę chyba dwudziestu saszet. A ja oczywiście byłam zdesperowana, więc kupiłam. Bardzo się chciałam zesrać. No nie wiem. Ach, uff, to jest gorzkie.
No i się jednak trochę pochorowałam. Na szczęście miałam jeszcze ostatnią porcję gołąbków, które...
Srogą porcję.
No to chyba jest ta w ogóle największa porcja, które idealnie wjeżdżają. No. Myślę też, że, że leczą. No bo to jednak wiesz, taki gołąbek to musi leczyć.
A, tak. Gołąbek leczy.
Ach. Ja dalej jeszcze jestem trochę pochorowana i zakatarzona, więc stwierdziłam, że to jest idealna okazja, aby odpalić sweter. Do tego dzisiaj w powietrzu jest taka rześkość, świeżość typowo jesienna, więc jak złoto mi ten sweter już jesieniarsko wchodzi. I mam fajną piosenkę do polecenia, która ostatnio mi bardzo, bardzo wchodzi. Jest to Kajtranda, tak, ja to zawsze mylę, tak, Kajt, Kajtranada, Kajtranada i Aminę, Boże, jak ja nie wiem tego przeczytać, czemu on dał taką nazwę? Zostaw. Na, na, na. Ja w ogóle mam coś takiego, że jak przychodzę do domu z chodzenia po mieście, jakiś tam ogarniania spraw, to podoba mi się moja stylówka, więc się nie rozbieram, tylko sobie rozpinam dżinsy i chodzę w tych rozpiętych dżinsach. I nie jest mi zbyt wygodnie, ale też nie jest bardzo źle. Nie wiem, czy też tak macie, czy się od razu po przyjściu do domu przebieracie w jakieś eleganckie te, ale <laughs> ja tak będę chodzić dzisiaj do wieczora. <laughs> Ej, ostatnio wspominałam o tym, chyba przy jakimś food haulu, że kupiłam takie fajne pomidory i pyszne gnocchi, ale nie pokazałam wam przepisu na to. Więc zapraszam. Dzisiaj pokażę, jak robię, jak łączę to w szybkie danie. Ja w ogóle czasem jak się nudzę gotowaniem w kuchni, to sobie tutaj przynoszę tę płytę i gotuję na stole w jadalni. Na głębszą patelnię wlewam trochę wody, do tego od razu dorzucam gnocchi i cukinię. To się będzie gotowało przez około trzy cztery minuty. Następnie odlewam nadmiar wody, zostawiam tylko trochę na dnie. No i dodaję pomidory, dosłownie trzydzieści gramów wystarcza, aby zrobić zarąbisty, pełny, wspaniały, nasycający pomidorowy smak. Z przypraw dodaję czosnek, chili, sól, pieprz i na koniec wjeżdża serek, byle jaki serek kanapkowy, śmietankowy, też dwadzieścia gramów zrobi świetną robotę. Oczywiście może być też śmietanka, no i y, voila, gotowe, na to tylko bazylia i jesteśmy. I te gnocchi z Lidla uważam są fantastyczne. To jest ta wersja z nadzieniem serowym, bo jeszcze jest druga wersja chyba z boczkiem, ale ona moim zdaniem jest gorsza. Hmm, te są super.
Nie no, jesteś zbyt piękna. Oh my god.
No słuchaj, dziewięćdziesiąt osiem procent.
Czyli to dobrze?
No bardzo dobrze.
O, super.
Nie, naprawdę, zobacz, tutaj oczywiście drobne, ale zwróć uwagę na plamki podłużne w miejscu okularów. Nic nie pozostaje bez, bez echa na skórze.
No.
I tam, gdzie masz po prostu ucisk mechaniczny nosków okularów, no tam też dochodzi do powstawania plamek.
Mhm. No co ty. Dobra, teraz się tylko szybko maluję i zaraz mam event z BookBeatem. A tutaj mam kurczaka w panierce z ananasem, tak na słodko. Mega dobre. Ja niestety jestem jeszcze trochę chora i tak jak dwa dni temu już się czułam lepiej, to potem znowu się to wszystko trochę pogorszyło. Nie mam dzisiaj tak dużo energii, szczerze mówiąc. No ale mam zobowiązania swoje, no to jestem. Natomiast mm, będę bardzo zbierać się z energią, żeby na tym evencie jakkolwiek tam z kimś pogadać i w ogóle. Z tego co widzę, umalowałam się nawet całkiem prosto. Mimo że się spieszyłam, nie jest źle. Też się trochę najadłam, więc żyjemy. Ale się w pociągu spłakałam. Niektóre rozmowy par w tym sezonie Love is Blind są tak słodkie.
Mm. Naprawdę wspaniałe. Takie wzruszające, głębokie. No, kocham to show. A Warszawa, no, jak zwykle. Było spoko, ale na dłuższą metę się tam nie widzę. I mimo, że mam teraz dużo bardzo jakichś zobowiązań, które wysyłają mnie do Warszawy, nawet w przyszłym tygodniu będę tam znowu na trzy dni i trzy noce, no to wolę jeździć w tej we w te, niż się tam przeprowadzać. W moim odczuciu w pracy influencera jedną z naj takich niebezpieczniejszych rzeczy jest to, że jest ogólnie takie poczucie, można mieć takie poczucie, że jest nieskończenie, nieskończona ilość opcji i zawsze można robić coś więcej, dalej. A moim zdaniem to jest taka pułapka, w którą łatwo wpaść jak w takie bagno, które nie ma dna i się nigdy nie kończy. A jednak staram się w tym wszystkim znać swoje ograniczenia, możliwości i wiedzieć, gdzie sama sobie powiedzieć stop, że te fajne opcje akurat już nie są dla mnie. Przez to, że znam siebie, to wiem, że te wszystkie różne tam zarąbiste opcje by mnie nie uszczęśliwiły na dłuższą metę. Bardzo dobry pączek Oreo w ogóle. Jeszcze mam takiego pączka. Hmm, fioletowy to może jakiś jagodowy? Hmm. Nie wiem, co to za smak, ale ten krem jest chyba na bazie białej czekolady. I też dowozi.
Po ostatnich vlogach mogliście pewnie wysnuć takie wnioski, że ja jestem straszną jesieniarą, bo się tak tą jesienią ostatnio jaram, ale to nie do końca jest prawda, bo ja jestem też bardzo wiosieniarą i le, le, laciarą, leciarą, what? Ale w jesieni chyba najbardziej lubię to całe gotowanie jesienne. I to dla mnie zawsze jest taki czas w roku, że ja mam właśnie najwięcej inspiracji. Uwielbiam dynie, leczo, curry, zupy, bardzo takie gęste zupy i to wszystko jakoś tak mnie zawsze wprawia w taki dobry vibe i we wrześniu, w październiku chodzę zainspirowana. No a potem w listopadzie to już chodzę, ryję mordą po ziemi i, i chodzę bardziej zdołowana. No ale te początki jesieni zawsze są piękne. Natomiast ja głównie jem dynię w przepisach słonych, a dzisiaj chciałabym upiec dyniowe babeczki. Idealnie mam resztkę dyni, którą piekłam dwa dni temu, więc się przy okazji zużyję. Moim zdaniem najlepsza dynia na świecie to jest dynia Hokkaido. Można ją piec i jeść razem ze skórą, dzięki czemu nie ma całego tego niewygodnego babrania. I tak upieczoną dynię normalnie ze skórą będę teraz miksować razem z innymi mokrymi składnikami. Składniki mokre to dynia, jajko, olej i mleko. Blenduję je na gładką masę i przekładam do większej miski. Tutaj od razu dodaję cukier, proszek do pieczenia, sól i słodzik. Ostatnio wróciłam do używania zwykłego cukru w przepisach, ponieważ zauważyłam, że bez cukru Na słodzikach to mi praktycznie nic nie wychodzi, ale daję tego cukru trochę mniej niż w przepisie i resztę dosładzam już słodzikiem dla smaku i rzeczywiście wtedy te ciasta wychodzą po bożemu puchate i, i niezakalcowe. Następnie wchodzi spora ilość cynamonu, no i pokrojona w kostkę czekolada mleczna. Spokojnie możecie to też zastąpić orzechami włoskimi, czy też dowolnymi, albo w ogóle to wywalić, jak tam wolicie. Ja akurat preferuję czekoladowe niespodzianki w moich babeczkach. Na koniec dodaję mąkę, mieszam całość i przekładam do foremek. Niestety zapomniałam kupić te takie papierowe wkładki, więc tutaj się babrałam i męczyłam z wycięciem swoich własnych. Nie wyszło to najbardziej estetyk, jednak wolałabym mieć te papierowe wkładki, ale i tak wolę moje wkładki niż czyszczenie potem tej foremki. No więc musi to styknąć. Zrobiłam z tej porcji dwanaście babeczek i do piekarnika wstawiłam na sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia pięć minut. Ja oczywiście nie mogę się powstrzymać i będę jeść te babeczki, jak są ciepłe. Kto miałby czas czekać na ostygnięcie? No i w sumie te foremki wyszły całkiem spoko. Jak się odwinie, to babeczka wygląda nawet okej. Myślę, że nie ma dramatu. Hmm. W środku wyszła idealnie. Nie ma zakalca i pięknie wyrosła. Hmm. No wow. Pyszne.
Hejo! Hey guys! Witam się again z Warszawy. Przyjechałam tym razem od poniedziałku do czwartku. No i nie ukrywam, <laughs> że to już jest ostatnio jakieś takie, nie wiem, takie dziwne zrządzenie losu, że jak poprzednio umarł nam kot, to dzień później byłam w Warszawie, występowałam w telewizji. Nie za bardzo mając czas jakoś te swoje emocje przetrawić. Tym razem Tadzik został adoptowany w sobotę, a ja już w poniedziałek w Warszawie. Siedzę tutaj do czwartku, cały czas mam eventy, spotkania od rana do wieczora, dużo zobowiązań. A w tym wszystkim I'm going through it i tych emocji jest dużo. Ale już o dziwo powoli dochodzę do takiej wprawy. E, właśnie z tym, że tutaj się skupiam, jestem profesjonalna, spełniam to tam, do czego się zobowiązałam, a z drugiej strony wieczorami sobie płaczę, w ciągu dnia też jakby akceptuję ten swój smutek, nie spycham go tak e, jakoś tam aż mocno, tylko tak jakoś znajduję między tym balans, ale to się znowu dzieje. Nie wiem, po prostu
Ciekawe zrządzenia losu u mnie ostatnio. Ja w ogóle mam też coś takiego, nie wiem, może też tak macie, że u mnie zawsze wszystkie emocje się stają takie dużo intensywniejsze wieczorami i już przywykłam do tego, że jak mam ochotę dramatycznie się pokłócić z Michem, czy wiecie, jakoś tak potężnie, smutno wyżalać, to wolę sobie poczekać do rana i zobaczyć, czy ja na pewno to czuję, <laughs> czy to po prostu jest wieczór. No i wczoraj wieczorem miałam też bardzo dużo różnych emocji, a dzisiaj wstałam i jest okej. Ja nie wiem, czemu to tak działa, czy to przez zmęczenie, czy, czy o co chodzi, ale kurczę, wstałam i jestem w takim dobrym, stabilnym moodzie i już się w ogóle nie stresuję, czy dam radę, czy nie. Wiem, że sobie na spokojnie będę tutaj wszystko trawić i będzie git. Będzie git. Pierwszy event na dzisiaj jest kulinarny. Dotyczy kuchni azjatyckiej. Będziemy gotować dania jakieś wietnamskie, e, tajskie i różne takie, więc się jaram do maksa, bo kocham się uczyć gotować, ale e, nie mogę się odnaleźć, jeśli chodzi o wejście tutaj. Chodzę i, i się gubię. Jakie te blachy są super. I ten blat. Nice.
But now we make original Thai, original Thai. I will show you padthai.
No dobrze, ale chcesz garnki? Też sałata, żeby była też pozbawiona nadmiaru wody. Tutaj w koło, ale...
Trochę upchałam. Jak? Ale to był fantastyczny event. Tak dobrze się bawiłam. Cztery godziny gotowania. No przecież ja jestem w raju. Jestem co prawda teraz tak najedzona, że, e, że mi całe to jedzenie nie zmieściło się w brzuchu, więc część teraz mi się umieściła w głowie i uciska mi na mózg, więc jestem ledwie w stanie funkcjonować. Natomiast uff, za godzinę jak dojdę do siebie, to będę najszczęśliwsza na świecie. No i co? W sumie teraz muszę tylko się odcebulić, odczosnkować i ruszam dalej. Ja mam w ogóle z gotowaniem jeden problem ostatnio, bo bardzo ciężko jest mi połączyć moją niezwykłą, potężną miłość do długich paznokci i miłość do gotowania, bo te, te dwie rzeczy się czasami trochę wykluczają. Jednak paznokcie przeszkadzają w ładnym krojeniu i w technicznym krojeniu. Czosnek wchodzi pod paznokcie. A z drugiej strony, no, chcę mieć wszystko, nie? Chcę mieć obie te rzeczy.
Po tym kulinarnym evencie to już nie robię nic w Warszawie takiego ciekawego. Dzisiaj mam spotkania, jutro mam spotkania i w czwartek mam spotkania. Wszystko w biurze, jakieś tam narady, więc nie zabieram was ze sobą, bo nie można, ale jeszcze tylko chciałam się ucieszyć, że jest środek października, a jest tak zarąbista pogoda, że ja jestem na bluzce w tym, na mieście sobie chodzę. I jestem spocona, czajcie, z ciepła. No i jestem w hotelu, dwudziesta druga, w końcu tutaj wylądowałam. Przebodźcowana queen, <laughs> od razu się nasmarowałam kremem i w sumie zadzwonię jeszcze dzisiaj tylko do Micha i już planuję, planuję iść spać. A w ogóle przez cały dzień dostaję zdjęcia Tadzika w nowym domu i od tego zalewają mnie takie fale wzruszenia w random momentach i szczerze mówiąc teraz najbardziej miałabym ochotę być u siebie w domu, leżeć pod kocem, przytulić się do Micha i sobie to razem z nim wszystko przeżywać. A tak to kurczę, no jestem tutaj, no, w pustym łóżku. W zasadzie mam na towarzystwo tylko to wspaniałe jabłko, które by the way wygląda, jakby było jakieś sztuczne, co nie? Obserwowałam je podejrzliwie chyba przez dziesięć minut, bo rozdają je tutaj w lobby za darmo. I na początku myślałam, że to jest taka atrapa, taka pułapka na gości, że podejdziesz, dotkniesz, a to stropian. Ale nie, to jest prawdziwe jabłko. Bardzo smaczne. Chociaż o dziwo w ogóle nie pachnie jabłkiem. Hmm. Aż ciężko sobie wyobrazić, że coś takiego po prostu sobie rośnie gdzieś na drzewie. Hmm. Spędziłam dzisiaj cały dzień w hotelu, bo montowałam weekly z adopcji Tadzika i szczerze wam powiem, cały dzień spędziłam trochę płacząc albo z łzami w oczach.
I mam teraz taki po prostu już taką zmęczkę, tak jak, jak wiadomo, jak się spędzi więcej czasu płacząc, to, to wtedy człowieka bierze na takie zawinięcie się pod kocem. A ja mam jeszcze dzisiaj wieczorem event, więc teraz jakoś muszę się obudzić. Ale tak się cieszę, że tego vloga zmontowałam, bo przy okazji sobie przejrzałam jakieś stare filmiki z Tadzikiem. Przypomniałam sobie, jak to wyglądało krok po kroku. Jest mi teraz tak ciepło na sercu, a już wczoraj zaczynałam odczuwać taką mocną tęsknotę, a teraz znowu jest mi lepiej. Ach. Ale make-up dzisiaj zrobiłam. Patrzcie, jaki czarny. Ja nigdy nie robię takich czarnych makijaży, bo to zupełnie nie jest mój vibe. Ale jakoś tak dzisiaj poczułam taką energię po całym dniu płakania, że już mam dosyć <laughs> tej płaczliwości. I teraz chcę pokazać, że ja też mam pazura. Ja nie jestem tylko emotional, ale czasem jestem też y, a little bit bitchy, you know? No.
Drogę my wchodzimy w to jak każdą razem milion złote. Wygraliśmy przed walką.